Zanurz się w świecie ryb. Odkryj, jakie korzyści może przynieść Twojemu zdrowiu.
Na podcast zaprasza Monika Bochenko-Chrzanowska.
Wolin z rybą na talerzu. Projekt współfinansowany jest ze środków Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego w ramach Programu Operacyjnego Rybactwo i Morze na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Ryby z Bałtyku. Czy to dobry wybór dla Twojego stołu? O tym będę dzisiaj rozmawiać z doktorem Wojciechem Brockim, ichtiologiem i ekonomistą. Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Kolejny odcinek naszego podcastu będzie dzisiaj poświęcony rybołówstwu morskiemu. Pan doktor pracuje w Katedrze Hydrobiologii, Ichtiologii i Biotechnologii Rozrodu Wydziału Nauk o Żywności i Rybactwa Z U T w Szczecinie i ta praca trwa już od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Przedmiotem zainteresowania pana doktora jest ekonomika i polityka rybacka, a także zrównoważony rozwój. Doktor Wojciech Brocki jest autorem i współautorem wielu prac badawczych, dydaktycznych, ale także autorem około stu publikacji naukowych, krajowych i zagranicznych. Nie można by nie wspomnieć, że jest ekspertem w projektach dotyczących rybołówstwa, rolnictwa i ochrony środowiska. Gdyby pan na początek miał scharakteryzować nasz Bałtyk, tak pod względem perspektyw rozwojowych rybołówstwa na tle innych rodzajów aktywności gospodarczej, to proszę powiedzieć, ile ryb rocznie pojawia się w naszym morzu i jak było wcześniej?
Obecnie wyławia się czterysta tysięcy ton ryb, z czego dominują trzy gatunki: śledź, szprot i flądra. Stanowią one dziewięćdziesiąt procent połowów z tych czterystu tysięcy, a w czasach świetności na Bałtyku poławiano około miliona ton ryb. Przy czym zmieniła się struktura poławianych ryb na niekorzyść. Kiedyś dominował dorsz, w tej chwili dorsz jest objęty zakazem połowów.
A dlaczego?
Ze względu na uwarunkowania środowiskowe oraz gatunkowe. Z dorszem dzieją się na Bałtyku straszne rzeczy. Po prostu po pierwsze zanika, po drugie robi się coraz mniejszy, po trzecie choruje, po czwarte ma coraz mniej pożywienia i jeszcze można byłoby kilka takich czynników wymienić. Abstrahując od tego, że przede wszystkim przez długie lata stado dorsza było mocno przeławiane.
Jakie gatunki ryb morskich poławianych w naszym regionie możemy kupić?
Przede wszystkim śledzia, szprota i flądrę. Poza tym możemy kupić także i ryby słodkowodne, które występują w pobliżu ujść rzek, takie jak sandacz, sielawa, sieja, łosoś czy troć.
A jeżeli mówimy o rybach występujących na Zalewie Szczecińskim, to te same ryby, które mamy poławiane w Morzu Bałtyckim, czy to jest już inny gatunek?
Jeżeli chodzi o Zalew Szczeciński, to dominują gatunki słodkowodne, takie jak leszcz i płoć. Dominują przede wszystkim ryby karpiowate, dość atrakcyjne, ale jednak bogactwa dopełniają takie drapieżniki jak okoń, sandacz, miętus, sum, szczupak, czy też węgorz i troć wędrowna.
I poławia się także takie gatunki morskie jak śledź i flądra.
Tak, w górnej części Zalewu Szczecińskiego jest woda dość słabo, ale zasolona i gatunki morskie też pojawiają się.
Mówiąc o rybach morskich, warto też przypominać o ich wartościach odżywczych. Które ryby zatem będą dla nas te najzdrowsze?
Najzdrowsze są ryby morskie ze względu na największą zawartość kwasów omega trzy. Poza tym trzeba pamiętać o tym, że wszystkie ryby są zdrowe ze względu na to, że zawierają także różnego rodzaju sole mineralne. Przy czym nie dla każdego każda ryba musi być zdrowa, bo nie każdy może jeść tłustą rybę, a z kolei nie każdy lubi chudą rybę. Także wybór ryb jest tak duży, że można sobie wybrać od najtłustszej po najchudszą, czyli od szprota czy śledzia po ryby takie jak sandacz czy też ryby karpiowate.
Czyli mówiąc o łososiu, śledziu czy szprocie, to mówimy o tej rybie tłustej.
Tak, to są tłuste ryby, które są niesamowicie zdrowe, ale tak jak wspominałem, nie każdy w swojej diecie uwzględnia właśnie tego typu gatunki ryb.
Jeżeli chodzi o dorsza, mintaja i morszczuka, czy też sandacza, to mówimy tutaj o rybach chudych. Ryby chude to ile procent tłuszczu?
Do dwóch procent tłuszczu to są ryby chude, średnie ryby średnio tłuste to są od dwóch do siedmiu, powyżej siedmiu to już są ryby tłuste.
A co wpływa na populację ryb?
Przede wszystkim baza pokarmowa, a także ilość wrogów, jakie spotykają ryby w swoim życiu w środowisku, a tych wrogów mają w postaci człowieka albo w postaci innych gatunków ryb.
Te zagrożenia, o których mówimy, jeżeli chodzi o populację ryb, co możemy wymienić? Po pierwsze, nie przeławiać.
Po pierwsze nie przeławiać, po drugie nie przeławiać, po trzecie nie przeławiać, a po czwarte dbać o środowisko.
Ale także zapobiegać i usuwać źródła zanieczyszczeń.
Oczywiście Bałtyk jest jednym z najbardziej zanieczyszczonych mórz na świecie. Przebiegają w nim procesy eutrofizacji związane z intensywnym rolnictwem w basenie Morza Bałtyckiego, a także zanieczyszczenia pochodzące między innymi z przemysłu, aczkolwiek coraz mniej tych zanieczyszczeń jest.
Wiadomo też, że Bałtyk należy do najszybciej ocieplających się mórz świata. To głównie ze względu na śródziemny charakter. Czy to wpływa jakoś na populację ryb?
Oczywiście, że tak. Po pierwsze, gatunki endemiczne mają coraz gorsze warunki do życia, a po drugie, pojawiają się korzystniejsze warunki dla gatunków, które zostały przywleczone i które często stanowią konkurencję dla gatunków endemicznych. Generalnie warunki życia dla ryb w Bałtyku się pogarszają.
A jeżeli mówimy o narzędziach połowowych w przypadku Bałtyku, to co to będzie?
No jeżeli chodzi o Bałtyk, to ryby pelagiczne poławia się włokami pelagicznymi, a ryby denne włokami dennymi. Poza tym jeszcze stosowane są sieci stawne, sieci skrzelowe.
To proszę nam jeszcze rozwikłać ryby pelagiczne.
Ryby pelagiczne to są te, które pływają, można powiedzieć, w całej przestrzeni wód Bałtyku.
Na przykład?
Szprot albo śledź to są ryby pelagiczne. One żyją w gromadach i występują w toni Bałtyku. Natomiast ryby denne, jak nazwa wskazuje, takie jak dorsz, szprot czy też łosoś, one żyją w pobliżu dna, tam żyją, żywią się i rozmnażają.
A jeżeli mówimy o połowach na Zalewie Szczecińskim, to tak samo łowi się ryby jak w Morzu Bałtyckim, czy też są inne metody?
W Zalewie Szczecińskim dominują dwa rodzaje narzędzi, to są zestawy żakowe i wontony. No to są takie rzeczy, które są, można powiedzieć, zakotwiczone z dnem albo wiszą na pływakach.
I powiedzmy sobie, że po takim połowie przychodzi proces, który nazywamy handlem. Co możemy powiedzieć o, o samym handlu? Czy ten handel jest jakoś uregulowany?
No generalnie rzecz biorąc, rybacy, jeżeli łowią ryby, to powinni sprzedawać w centrach sprzedaży ryb, ale dozwolona jest także sprzedaż ryb z łodzi, czy też z kutra. Oczywiście wśród turystów jest to bardzo popularne. Ja polecam osobiście zakup ryb od licencjonowanych sprzedawców, bo wtedy możemy być pewni, że te ryby są po pierwsze złowione w sposób właściwy, czyli zgodny z wymogami zrównoważonego rozwoju. Po drugie, że te ryby pochodzą z dobrego, z legalnego źródła. Po trzecie, że przy ich połowie nie ucierpiało środowisko naturalne.
A czy są jakieś rejestry?
Tak, oczywiście trzeba uzyskać zgodę z ministerstwa, żeby móc handlować rybami.
To jaka jest wartość handlowa ryby? Od czego zależy jej cena?
<laughs> Wartość ryby zależy przede wszystkim od jej gatunku. Zależy od świeżości, od stopnia komercjalizacji, czyli przygotowania do konsumpcji dla klienta. Inna jest cena ryby pełnej, inna cena tuszy, inna płatu, a inna też filetu. No i zależy też od, oczywiście od sposobu przetworzenia, bo można wędzić, można smażyć, można gotować, robić kotlety. Także tutaj te wszystkie czynniki wpływają na cenę ryby.
Ważne są też aspekty zdrowotne. Ryby morskie, jak i zalewowe bardzo często nie są wybierane z uwagi na to, że występują w nich metale ciężkie czy też inne zanieczyszczenia. Czy powinniśmy się faktycznie ich bać?
Gdybyśmy jedli codziennie po kilkanaście kilogramów ryby, na pewno powinniśmy się bać. Natomiast no, poziom zanieczyszczenia nie jest zadowalający, ale nie jest aż tak tragiczny, żeby zniechęcać do konsumpcji ryb. Tym bardziej, że jeżeli ktoś bardzo boi się o zdrowie, to po prostu powinien zrezygnować przede wszystkim z ryb dużych, które długo żyją, czyli okres kumulacji tych zanieczyszczeń jest bardzo długi, oraz tłustych, czyli odpada łosoś bałtycki. Natomiast łosoś bałtycki jest to ryba, o której możemy mówić w czasie przeszłym, z tego względu, że na łowiskach polskich on już praktycznie rzecz biorąc nie występuje. Ryby tłuste, żyjące w Bałtyku, takie jak śledź i szprot, one żyją tak krótko, że nie mają czasu, żeby nasiąknąć tymi zanieczyszczeniami.
Gdybyśmy mieli porównać Morze Bałtyckie do innych wód, to czy ono jest czystsze, czy bardziej zanieczyszczone? Jak wygląda?
No z racji tego, że jest to Morze Śródziemne, to ono jednak jest intensywnie eksploatowane.
A dominującą formą działalności na Morzu Bałtyckim jest jednak transport morski. Na Morzu Bałtyckim prowadzone są różne rodzaje działalności. Dominuje, jak wspominałem, transport morski, ale także rozwija się turystyka morska, jachting, mariny, elektrownie wiatrowe coraz częściej są stawiane, ruch statków pasażerskich ma miejsce. A tutaj w grę wchodzi także zanieczyszczenie hałasem, ruchem jednostek pływających. To wszystko ma wpływ na warunki życia ryb. Także te wszystkie rodzaje działalności powodują, że rybołówstwo morskie staje się marginalne na Bałtyku. Wspomnę o działalności lądowej, która także rzutuje na, na to, co się dzieje w Morzu Bałtyckim, gdzie jednak rolnictwo nie do końca dba o to, żeby nawozy, którymi są użyźniane ziemie, w odpowiednich terminach były wchłaniane przez glebę. Jeszcze zdarzają się przypadki takie jak chociażby ostatnio z Odrą, że jednak gdzieś są jakieś słabe ogniwa w systemie kontroli i zanieczyszczenia jednak dostają się do morza. A to wszystko się kumuluje, a Bałtyk, Bałtyk jest Morzem Śródziemnym. On mógłby się oczyszczać, gdyby był morzem otwartym. Natomiast procesy oczyszczania mają miejsce raz na jakiś czas, zwykle za rzadko, dzięki wlewom żyznych wód z Morza Północnego. Żyznych, a także i chłodnych wód.
Czyli należy pamiętać o zrównoważonym wykorzystaniu zasobów rybnych. O czym powinniśmy pamiętać najbardziej?
No zdecydowanie zrównoważony rozwój to jest coś, o czym powinniśmy pamiętać. Środowisko nasze powinniśmy przekazać naszym dzieciom, naszym wnukom w stanie nie gorszym niż w takim, w jakim my z niego korzystamy. No i trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że przede wszystkim ta działalność rybacka nie może powodować niepożądanych zmian w biologicznej i ekonomicznej produktywności Bałtyku. Połowy, które są prowadzone, powinny być prowadzone na poziomie takim, żeby były zrównoważone, czyli przez dłuższy okres czasu ten poziom byłby utrzymywany. Także zmiany ekologiczne nie powinny przyszłym pokoleniom zabierać możliwości korzystania z Bałtyku. No i przede wszystkim też trzeba pamiętać, żeby te ryby były pozyskiwane w sposób zrównoważony, czyli w odpowiednich okresach, w odpowiednich miejscach, przy pomocy odpowiednich narzędzi i tak, żeby nie szkodzić dla środowiska. Przede wszystkim rybołówstwo powinno mieć charakter odpowiedzialny, jak zresztą każda działalność we współczesnym świecie, z tego względu, że człowiek jest wyposażony w tak olbrzymie narzędzia oddziaływania na środowisko, że powoduje, że w coraz większym stopniu to środowisko staje się antropogeniczne, a w coraz mniejszym stopniu naturalne.
Czy ocieplenie klimatu też ma wpływ na zasoby rybne Bałtyku?
Oczywiście, że tak. Zmienia się przede wszystkim żyzność Bałtyku, a zmienia się także struktura organizmów żyjących na Bałtyku. Bo trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że nawet jeżeli ryba nie jest wrażliwa na zmiany temperatury, To na zmiany temperatury jest wrażliwy pokarm, czyli to, czym się ryby żywią. Ryby żywią się także żywymi organizmami, których poziom wrażliwości na zmianę temperatury jest znacznie większy aniżeli w przypadku dużych organizmów. Jednym słowem, jeżeli temperatura powietrza wzrośnie o jeden stopień, człowiek tego nie odczuje, natomiast mikroorganizmy odczuwają to w sposób bardzo istotny.
Jeszcze powiedzmy sobie o rybołówstwie przybrzeżnym. Jakie tam występują problemy?
No, rybołówstwo przybrzeżne jest ofiarą wszelkich rodzajów działalności na Bałtyku. Z tego względu, że rybołówstwo przybrzeżne odbywa się zwykle w tradycyjnych miejscach położonych niedaleko od portów macierzystych z łodzi rybackich. W związku z tym, że jednak zasięg tego rybołówstwa nie jest zbyt duży, nie ma możliwości zmiany rejonów połowowych w przypadku, jeżeli na przykład w pobliżu portu rybackiego zostanie ustanowiona jakaś strefa ochronna, jeżeli zostaje posadowiona elektrownia wiatrowa, czy też nastąpi wydobycie na przykład surowców mineralnych typu piaski i tak dalej. W związku z czym ci rybacy, oni są zwykle najbardziej poszkodowani, bo nie mają możliwości wyboru alternatywnych łowisk. Mogą co najwyżej zrezygnować z działalności rybackiej i wtedy zająć się na przykład turystyką, co chyba jest najlepszą alternatywą w takim przypadku.
Proszę nam powiedzieć jeszcze o takim haśle czy też zwrocie niebieska żywność. Co to w ogóle jest?
Niebieska żywność to jest żywność pozyskiwana przy jak najmniejszym emitowaniu zanieczyszczeń do środowiska. Czyli na przykład jeżeli porównamy połowy ryb i hodowlę ryb, no to inny jest poziom emisji na przykład metanu w jednym czy drugim przypadku, czy też emisji innych gazów cieplarnianych. Produkcja mięsa na przykład powoduje gigantyczne emisje gazów cieplarnianych, dwutlenku węgla, metanu, podtlenku azotu. Jednocześnie wymaga terenów na wypas, wody oraz ogromnych ilości paszy. Natomiast połowy dziko żyjących ryb i owoców morza nie tylko nie wymagają zużycia wody słodkiej, terenów pod hodowlę i uprawę roślin na paszę, ale również generują mniejsze ilości dwutlenku węgla. Funkcjonują w internecie statystyki, obrazki różnego rodzaju pokazujące, jaki jest poziom szkodliwości rybołówstwa, jeżeli chodzi o emisję dwutlenku węgla, a jaki jest w przypadku hodowli zwierząt ciepłokrwistych. I z tego, co pamiętam, to ten poziom szkodliwości jest rzędu siedem osiem razy niższy.
Jakie ryby są najzdrowsze? Które są najmniej przetworzone, gotowane, pieczone, bez użycia tłuszczu? To wiemy. Ryby smażone, wiadomo, nie będą należały do tych najzdrowszych. A co z rybami wędzonymi?
No na pewno są smaczne.
Ha, no pewnie tak, ale czy można je jeść bez ograniczeń?
<laughs>
Czy one w jakiś sposób tracą na jakości poprzez to wędzenie?
Ryby wędzone zyskują na smaku, ale tracą na wartości odżywczej. No ze względów zrozumiałych. Tam są różnego rodzaju dymy i tak dalej, które powodują, że ta ryba nie jest, nie jest tak zdrowa, jak ryba gotowana albo, albo pieczona. Ja osobiście lubię ryby wędzone, przy czym jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, to trzeba powiedzieć sobie tak. Jeżeli będziemy coś jeść w dużych ilościach, a to nawet będzie zdrowe, to w pewnym momencie to przestaje być zdrowe.
Dokładnie. Pomówmy jeszcze o gustach. Które ryby pan wybiera i które smakują panu najbardziej?
Ryby jadam niemalże codziennie, także ryby kocham jeść. Jakie ryby lubię? No jeżeli chodzi o Bałtyk, to biorąc pod uwagę, że nie można w tej chwili łowić dorsza, to marzy mi się wielka flądra, taka większa flądra od talerza, jak to kiedyś bywało. Ale to już jest rzadkość. Oczywiście i śledzia jestem w stanie zjeść, i okonia. Jeżeli chodzi o ryby słodkowodne, przepadam za okoniami, szczególnie jeżeli to są okonie bardzo małe, takie pochodzące właśnie z Zalewu Szczecińskiego. A trzeba zdać sobie sprawę z tego, że w zasadzie każda ryba jest jadalna. Nie ma ryb niejadalnych, tylko jest kwestia odpowiedniej komercjalizacji, czyli przygotowania do konsumpcji. Rybacy narzekają, że nie mogą sprzedać ryb mniej szlachetnych, takich jak leszcz albo płoć. Tymczasem ja widzę rozwiązanie tego problemu z tego względu, że ja osobiście uwielbiam robić kotlety rybne z warzywami. Dodaję marchewkę, dodaję paprykę, dodaję groszek i wychodzą fantastyczne kotlety. I z takiej pozornie rzecz ujmując śmieciowej żywności można zrobić coś, co jest bardzo smaczne.
Dziękujemy bardzo za poświęcony czas. Dziękujemy, że podzielił się pan z nami swoim ulubionym daniem. I mam nadzieję, że chętniej będziemy po tej rozmowie również sięgać po zdrową, dobrą rybkę. A gdzie ją kupić?
Ja kupuję ryby w sklepie rybnym na targowisku Turzyn. Tam są zawsze świeże i jest dobry wybór. Poza tym obok jest bar rybny, w którym przygotowują fantastyczną zupę segedyńską i flaki z kalmarów.
Polecamy zatem to miejsce. Dziękuję jeszcze raz za rozmowę i życzę miłego dnia.
Dziękuję bardzo, nawzajem.
Projekt współfinansowany jest ze środków Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego w ramach Programu Operacyjnego Rybactwo i Morze na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.